Witajcie na stronie BMW Dobrzański Kraków. Chciałem Wam dzisiaj pokazać ten oto samochód. Jest to BMW serii 5. Pierwsza rejestracja tego samochodu nastąpiła w 2015 roku. Samochód wyposażony jest w silnik diesla dwulitrowy o mocy 184 konie mechaniczne, połączony z napędem xDrive oraz ośmiobiegową automatyczną skrzynią biegów. Przebieg tego samochodu to 138 tysięcy kilometrów. Szczerze, po tej karoserii nie widać tego przebiegu. Przejdziemy sobie zatem dookoła samochodu, żeby Państwo zobaczyli jego stan na filmie. Wykonaliśmy w samochodzie kilka czynności serwisowych, takich jak serwis hamulców. Posiada nowe klocki hamulcowe z tyłu, nowe tarcze BMW oraz klocki BMW z przodu. Dla kupującego mamy przewidziany komplet kół z nowymi oponami zimowymi oraz komplet kół z oponami letnimi. Pokażę Wam jeszcze chwilowo wnętrze pojazdu. Mamy tutaj jasną tapicerkę z dużą nawigacją klasy biznes. Tak prezentuje się wnętrze pojazdu. Także zapraszam do zakupu. Duży, wygodny samochód. Na samochód możemy udzielić gwarancji do 2 lat bez limitu kilometrów. Także serdecznie zapraszamy BMW Dobrzański Kraków.